Cześć, tutaj TheGamingFabian. Witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj zagramy w Tapping Simulator. Kurwa. Zostawcie łapeczkę w górę i subika i będę zadowolony. Dobra. Jak mnie tu kurde dawno nie było. Boże, stare peciory, już pięćdziesiąt M. Ja pierdzielę. Tutaj mamy peciory cztery. Pod Y, ale Game Pass się jakiś. tysiąc czterysta jeden. Po trzy mogę otwierać, nie? Nie. Tylko automatycznie. A ten ugly e, frog, nie? A jest trillion. Ja pierdziu. E. Tutaj, a, mam to. S P już nie. Sobie pootwieram trochę. A czekajcie. E, tutaj achievementy. Nie mogę jeszcze skleić. A. Trade nie, tu. Store. O, huge pety też ma. Aha, siebie mogę trafić. <laughs> Robi wrażenie, no mega. Dobra. Sobie ma- teraz sobie opening zrobimy. Te, te skunksy teraz to mi kurde <laughs> wylatują. Ugly frog, brzydki, f- y, ży, y, brzydka, f, y, ten, kurde, o, huge bee, duża pszczoła. <laughs> Dobra, a ile ta pszczoła daje? osiemset pięćdziesiąt T Equibest. Mam dwa biliony tego. Milion mogę robić. Więc czy nie ma teleportu w ogóle? Czy mamy coś takiego? W, serio w ogóle teleportu nie ma? Aha. Tam coś jest. Mini, a, mini boss, okej. Wow. Okej.
Siemanu. A nie tepło mnie. O. O Boże, aż grę ścięło. E, no nie, nie, nie dziwcie się, dobra? Że tak mam. Tutaj coś jest. U, mogę kupić. A to za to... Ile, przepraszam bardzo, a ile ja mam tokenów? Czy to jest w ogóle e, ku- e, pokazane? Ile mam tokenów? A dwa biliony. E, nie, rebirth to. Czekajcie. A, mam pięćset. Okej. Dobra. Na fantazy teraz. Siemano. No. No trochę mnie to, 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 to ominęło. pięćdziesiąt N O. Nie, mam jedenaście C O C. Tutaj kosztuje siedemdziesiąt. O Boże. Candy Island. Yy, pety. I tutaj. Okej. Już dziesiąty level mają, nie? Dobra, dziesięć Q A. Je, Jezu, jeden Q A. Czekajcie. Jak to przesuwać? Halo? Nie wiem. Tutaj s- mamy trady, a pod F-ko mogę. Ale ten mało dostaje. I przepraszam, że tak, e, takie małe lagi będą, ale nie wiem. O Boże. Dupa.
Dobra. Muszę się trochę skupić. A. Czyli ja muszę mieć pety na jumpy, o. A, Huge B jeden Q już ma. Tutaj mam na jumpy. Czyli... No, jeszcze jednego peta. Dobra, i teraz mam dwanaście. To jakiś szpadel je. Jest. Okej, festiwal. pięć O C. A R. Mamy, mam Flying Bunny, jego dostałem. I ten Flying Bunny ma sześć milionów. I fantasy. Dobra, nie skaczę, nie. O, w dupę. <laughs> Zginąłem. Dwa biliony już.
Okej, otwieramy. Okej, tutaj Jezu, tego uncommona rzędu są. Ja pierdzielę. Może dajcie jakiś ten... A. Albo czekajcie. O. Equip best. Ale nie można tutaj, że... Nie można. Uda się? Oczywiście, że tak. I ten shiny daje siedemset T. Tutaj jest włączone, dobra. Ale niech to jest to uncommony będą. Nie. Napiszcie w komentarzach, jak tam wam e, minął dzień dzisiaj, dzisiejszy dzionek w szkole, bo u mnie dosyć e, dobrze. Jakoś do przeżycia było. Kurde, jak gdybym wrócił ze szkoły, to mi się spać chce, nie? Jak, jak, nie, jak każdy tak ma, że po szkole komuś się chce spać, to zostawcie łapę, łapę w górę. Jak... A nie, dobra. Na razie otwieramy te ugly, e, te ugly frogi skunksze, skunksze. Kurde, wylatuje. Jeden kurde, no. Jeden kurde. Ten, który ma sześćset pięćdziesiąt. T.
Tutaj nie. Settingsy nie. To są moje te peciory. Tu nie. Shop. Są jakieś kody do tej gry? Czekaj, chciałem może sprawdzić. Tylko sobie pójdę w jakąś stronę. A to mamy to. A to jest Trading Plaza. Dobra, tutaj sobie ustanę. Yy, jest kod. Kurde. O Boże. Void. I nie wiem, co dostałem. Nie wiem. <laughs> Yy. Tutaj mamy pety za topkę. A dostałem to. Hmm. Za gemy to ja nic nie kupię. Jeden shiny upgrade, super rarkę, trzy. E, Forge, Peter, R K, co to jest? Nie wiem, kurwa. Szkoda, że nie ma teleporta. Nigdzie. Tylko tak sobie musimy skakać, nie, żeby przyjść na inne krainy. A tak to by był taki teleporcik na przykład jak w Pet Simulatorze czy gdzieś tam, nie. Ale Bubblegum w Simulatorze nie było. No to, to trochę ma sensu. A tutaj bimbo stoi. Gdzie ja jestem? Aha. Okej. Mm.
Za pierwszym tutaj doleciałem, za, za pierwszą, za, na, za pierwszym skokiem. A tam to już nie doleciałem za pierwszym skokiem. Tutaj mamy, kurde. O! E, udało mi się e, pięć trylionów gemów, nie. Za zabicie tego, kurde bossa, nie. Dawajcie go. Po pięć T dostaję. O, w dupę. Candy Island. Nie wiedziałem, że bossy też takie O P, nie? Dla ludzi, którzy powrócą i mają mało gemów. Tutaj mamy jeden to. Ale tutaj nie mogę. Dziwne. Ale trochę więcej e, storage'a mam. Nie wiem, ile mogę teraz mieć. osiemdziesiąt cztery. Dobra, to tutaj sobie pootwieram. O Bożenko. Dobra, jak ja nic nie mam tak do pokazywania, no to zostawcie łapkę w górę i subika. Cześć, siemanko i e.